To si robíš piču. Ujebali mi koleso.
No mi też ujebali koleso, serio, patrzcie na to. Audi bez koła, ale spokojnie, to akurat nie problem, bo w moim Audi mam zapasowe. I to normalnie wymienne. Dobra, weź wyłącz te awaryjne. Nie klakson. O, nowe koło siedzi. Skręcane razem z kierownicą. Najlepsze jest to, że to nie jest prawdziwe Audi, tylko mini Audi RS7. A i tak tu masz więcej opcji niż w niejednym normalnym aucie. Zobaczcie, w środku wyposażenie luks, podświetlenie al dente, foteliki się ruszają, kierownica z klaksonem. U mnie na przykład w BMW klakson nie działa. Pod maską jakieś tam rzędowe coś, nie wiem, nie znam się. Oczywiście maski mi dobrze nie źle założyli ostatnio. Nie jest to żaden elektryk, bo ładuje się USB-C. Wszystko składane, otwierane. Oczywiście drzwi otwieramy za pomocą lusterka. Światełka działają i to kilka różnych trybów. Mamy taki policyjne kierunkowskazy, szklany dach, panorama. Autko się ugina, czyli zawieszenie sprawne, można jechać. Powiem Wam szczerze, pierwszy raz widzę, żeby w zabawce było tyle opcji. Zajebisty kluczyk w zestawie, dam staremu, zrobię mu kawał. Koło zapasowe, prawdziwe. No to teraz Wiśka wio do garażu, do tego, do Rysia, je naprawić. Lampa chyba nie działa jedna, a nie, jednak obydwie sprawne. No nie wiem, szczerze mi się to tak podoba. Metalowa karoseria jest naprawdę kawał, kawał ciężaru. Jak to przystało na Audi, oczywiście piąte koło za kierownicą. Co robimy następnym razem? Może wymienimy tylne lampy na polifta albo remont silnika. Dajcie znać w komentarzu, a jak chcecie linka do tego, to też piszcie.